Wpadła mi w ręce radziecka latarka. Nie jest ona mi do niczego potrzebna, ale raczej z sentymentu do młodych lat, bo to 86 rok produkcji. Jako ciekawostka, proszę popatrzeć i na latarce, i na tych akumulatorkach jest podana cena wytłoczona, stała. Więc system, w którym założono, że nie istnieje inflacja, no nie mógł tego wytrzymać. Co mogłem, to oczyściłem, ale zażółcenia i inne odbarwienia niestety tylko oksydant daje, 12% daje radę, plus folia, słoneczko, no i efekt końcowy widać. Niestety nie dało się jej do końca uratować, tam był przepalony bezpiecznik, no a akumulatorki tylko dwa. A co ciekawostka, po tylu latach utrzymywały nawet 0,8 V, na trzeci zupełnie padł, więc nie było sensu dalej już walczyć, czy ładowanie może następować, bo takie akumulatorki są nie do zdobycia, a jako ciekawostkę to są takie same, jakie były stosowane w pierwszych radiach tranzystorowych, polski Koliber i tak dalej. No. Nawet spojrzałem na rosyjskim portalu, nie ma takich baterii, nawet u nich. I jedna wada, którą odkryłem, to troszkę źle wyważona jest ta latarka i w pewnej pozycji ona po prostu sama zaczyna się kręcić jak fryga.